Witam w słabogrowym poradniku, w którym pokażę Wam, jak podmienić cutscenki z gry na własne filmy. Pierw wchodzimy w folder z grą Work, Data, Video. Widzimy, że pliki wideo są zapisane w formacie BIK, a więc nasz film musi być w tym samym formacie, żeby ta sztuczka zadziałała. Wchodzimy na stronę, którą podałem w opisie i pobieramy Rad Video Tools. Następnie rozpakowujemy paczkę. Hasło do paczki to RAD pisane z dużych liter. Ja nie wypakowywałem tej aplikacji, gdyż zrobiłem to wcześniej na potrzeby shorta. Po czym instalujemy tą aplikację w wybranym przez siebie folderze. Po instalacji odpalamy Rad Video Tools. Teraz będzie nam potrzebny filmik, który przygotowaliśmy do podmianki. Przeciągamy go do aplikacji i klikamy Bin It, po czym czekamy chwilę, aż aplikacja przekonwertuje nasz plik. Następnie przeciągamy przekonwertowany plik wideo do folderu Gothic Work Data Video. Następnie zmieniamy cutscence nazwę, żeby jej nie stracić i móc cały proces odwrócić. Kolejno zmieniamy nazwę naszego filmu na nazwę oryginalnej cutscenki. Teraz wystarczy odpalić Gothica i cieszyć się cutscenką, którą sami zrobiliśmy. Jeśli film się podobał, proszę o zostawienie łapki w górę, komentarza i subskrypcji.
W roku 2007 Jarosław Kaczyński obalił swego brata i